W dzisiejszym odcinku opowiem o kontroli podatkowej, która jest jednym z najczęściej stosowanych narzędzi sprawdzenia, czy podatnik, płatnik lub inkasent prawidłowo wykonują swoje obowiązki podatkowe. Kontrola zazwyczaj jest zapowiedziana. Oznacza to, że zanim się rozpocznie, organ uprzedza zawiadomieniem kontrolowanego o tym, że kontrola będzie miała miejsce i czego będzie dotyczyła. Od zawiadomienia organ ma od 7 do 30 dni, by kontrolę rozpocząć. W tym czasie warto się do niej przygotować. Co to oznacza? Po pierwsze, uporządkujmy dokumentację podatkową, a po drugie, sprawdźmy ją. Jeżeli są jakieś błędy, można jeszcze dokonać korekty. Jak już kontrola się rozpocznie, taka korekta będzie nieskuteczna. Jeśli w ciągu tych 30 dni kontrola się nie rozpocznie, to organ albo z niej zrezygnował, albo jeżeli będzie chciał ją przeprowadzić, musi ponowić proces zawiadomienia. Kontrola rozpoczyna się od upoważnienia. W upoważnieniu wskazane jest kto, kogo, w jakim zakresie będzie kontrolował, od kiedy do kiedy oraz jakie są prawa i obowiązki kontrolowanego. Jeśli chodzi o te obowiązki, a jest ich całkiem sporo, do najważniejszych należy obowiązek wpuszczenia urzędników do siedziby, przyjęcia ich w siedzibie kontrolowanego, okazanie im miejsc przechowywania dokumentacji podatkowej, miejsc prowadzenia działalności, udostępnienia im akt, dokumentacji, próbek towarów, jeśli urzędnicy o to poproszą, umożliwienia zabezpieczenia dowodów, czy na podstawie postanowienia prokuratorskiego dokonanie przeszukania. Obowiązkom kontrolowanego odpowiadają prawa, z których wręcz powinien on korzystać. Najważniejsze to prawo do uczestniczenia w czynnościach kontrolnych. Co to oznacza? Oznacza to, że nie tylko możemy przyglądać się temu, co robi organ, ale także aktywnie w tym uczestniczyć, zadawać pytania świadkom, którzy są przesłuchiwani, czy biegłym, składać wnioski dowodowe, wyjaśniać, prostować omyłki, przedstawiać swoje dowody. Kontrolowany ma prawo wglądu do akt na etapie każdej kontroli, ma także prawo do tego, by nie być w tej kontroli sam, czyli może korzystać z pomocy pełnomocnika, czy to wybranego spośród swoich pracowników, czy profesjonalisty, adwokata, radcy prawnego, czy doradcy podatkowego. Jednym z praw kontrolowanego jest także prawo do sprzeciwu. Jeżeli nasze prawa są naruszane, możemy się temu sprzeciwić.
Kolejnym i chyba jednym z najważniejszych praw jest także prawo do wypowiedzenia się w sprawie przed jej zakończeniem. Warto wówczas z tego prawa skorzystać i podsumować swoje stanowisko i poprzeć je dowodami. Kontrola trwa od 12 do 48 dni w zależności od wielkości statusu przedsiębiorcy. I kończy się protokołem z kontroli, w którym dokonywana jest ocena prawidłowości wykonania obowiązków podatkowych. Ocena ta może uznać je za prawidłowo wykonane i nic z tym nie musimy wówczas robić, albo nieprawidłowe. Co to oznacza? Możemy się z taką oceną zgodzić i dokonać korekty zgodnie z tym, co sugerują urzędnicy, albo możemy się temu sprzeciwić. Sprzeciw wyrażamy w formie zastrzeżeń do protokołu kontroli, które są składane w terminie 14 dni od jego otrzymania. Do tych naszych zastrzeżeń organ również musi się odnieść w terminie 14 dni. Może się z nami zgodzić albo i nie. Jeżeli nie, to wówczas spór przenosi się na kolejny etap do postępowania podatkowego, o którym opowiemy w kolejnym odcinku.